Wypowiedziałeś się w mocnych słowach, że sprzedaje się za pieniądze. Czy myślisz, że wróci do frików? Mówimy tutaj o Załęckim.
On napisał do mnie, tak, Denis napisał ostatnio do mnie, że mam wpysk za to, co powiedziałem o Sandrze. Dalej to podtrzymuję te słowa. Jeżeli będzie chciał, to możemy się spotkać normalnie, porozmawiać, a nie kurwa, jeżeli chodzi do rękoczynów. A jeżeli dalej będzie się upierał nad swoimi, chociaż cała Polska, nawet jego, łącznie z jego, cała Polska tak twierdzi, nie tylko Polska, nawet z jego ojcem na czele, z mamą też tak samo Sandry tak uważają, to czemu akurat do mnie takie rzeczy pisze, a nie do nich, bo wiesz, że znowu możemy coś zrobić, ale jeżeli będzie dalej utrzymywał się, ja tylko wyraziłem swoją opinię, jeżeli dalej będzie tak się, jak to się mówi, do mnie burzył i tak dalej, no to co, no pewnie gdzieś dojdzie.
Powiedz, ty jesteś chętny na walkę z Denisem?
No ale czemu nie? Ja chciałbym zrobić ten rewanż kiedyś w przyszłości. Na pewno nie teraz, tylko po nowym roku.
I co odpisałeś Denisowi na tą wiadomość?
Powiedziałem, no napisałem mu wprost, że niech zobaczy, co się dzieje, bo to może dojść do tragedii, na przykład tak jak było z Moksem, nie? Że wiesz, że po prostu nie dźwignie gdzieś polecę z towarem czy coś i po prostu targną się gdzieś na swoje życie, wiesz, no to jest, wiesz, to jest cienka granica, żeby coś takiego przekroczyć.